Filmik przedstawia zaprojektowany i zbudowany przeze mnie generator wysokiego napięcia. Generator pracuje w układzie generatora Meissnera. Elementem kluczującym jest tranzystor MOSFET typu I R F sześćset czterdzieści. Tutaj go widać, jest przykręcony do radiatora, ponieważ podczas pracy dosyć mocno się grzeje. W obwodzie drenu tego tranzystora jest uzwojenie, uzwojenie główne tutaj. To jest uzwojenie rezonansowe. Rezonans występuje w połączeniu równoległym z tym kondensatorem. Tutaj o pojemności sześćset osiemdziesiąt nanofaradów. I jest drugie uzwojenie, które jest uzwojeniem wzbudzenia, które zasila bramkę tego tranzystora kluczującego. Napięcie zasilania bramki jest dodatkowo jeszcze stabilizowane stabilizatorem monolitycznym. W obwodzie bramki są diody Zenera zapobiegające przebiciu bramki przez zbyt wysokie napięcie indukowane w uzwojeniu sprzężenia zwrotnego. No i oczywiście tutaj mamy transformator impulsowy. Uzwojenie wtórne to jest, to jest właściwe uzwojenie wysokiego napięcia, które jest podawane, podawane tutaj na, na iskiernik. Cały układ jest zasilany z mostka Greca. Napięcie to jest filtrowane kondensatorem elektrolitycznym o pojemności dziesięć milifaradów. Napięcie zasilania całego układu tutaj w tym układzie to jest około siedemnaście woltów. Ten transformator impulsowy to jest, to jest transformatorek, transformatorek ze starego ruskiego telewizorka, o ile dobrze pamiętam, JUNOST. No to odpalamy urządzenie. O, teraz widzimy. Ładnie, ładnie zapalił się, zapalił się łuk. Ładnie, ładnie pali się plazma. Możemy go trochę sobie rozciągnąć. Tutaj, no i zobaczmy na prądy i napięcia. Jak widać, układ jest zasilany napięciem ponad siedemnaście woltów i prąd to jest, no, przekracza, przekracza siedem amperów. Także całkowita, całkowita moc pobierana przez ten układ to jest, to jest ponad, ponad sto watów. No i tutaj możemy się pobawić trochę plazmą.
No i widzimy bardzo ładnie, bardzo ładnie plazma się pali. Prąd około siedmiu amperów pobierany. Plazma pali się bardzo, bardzo spokojnie, dosyć cicho. Jeżeli, jeżeli zwiększymy przerwę, no, tutaj widzimy łuk, łuk się zapala przy odległości gdzieś około, około dwóch centymetrów. Yy, tak więc napięcie generowane przez ten układ yy, to jest gdzieś około, yy, około dwudziestu, dwudziestu kilowoltów. No i tak sobie ten, ten układzik działa.